Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem poruszyć jakiś interesujący temat w formie wykładu. Ten temat jest bardzo obszerny, więc na pewno do niego wrócę, więc to nagranie, ten wykład nazwę po prostu częścią pierwszą z zakresu przemian materii. Więc do czego zmierzam? Będę chciał wspomnieć o enzymopatii. Co to jest enzymopatia, czyli inaczej genetyczny niedobór ilości lub aktywności niektórych enzymów skutkujący patologiami i nieprawidłowościami w przebiegu różnych szlaków metabolicznych, skupiając się głównie na nietolerancji laktozy, nietrawieniu glutenu, także wspominając o blokadach enzymów, zespół inaczej złego wchłaniania fruktozy, nietolerancji histaminy. Także chciałbym wspomnieć o nietrawianych produktach spożywczych uwarunkowane przez właśnie przemianę materii, a także wspomnieć o mleku krowim i produktach z mleka krowiego w stosunku do morfologii, do grupy krwi. Więc czyli nie przedłużając, pierwszy temat, o którym wspominałem, z zakresu enzymopatii, nietolerancja laktozy. Laktoza, co to jest laktoza? Inaczej cukier mlekowy, jest naturalnym składnikiem mleka. Można ją znaleźć również w śmietanie, serwatce i serze, wytwarzanych przemysłowo produktach spożywczych. Często wykorzystuje się cukier mleczny jako po prostu dodatek. Pieczywo, frytki, krokiety, gotowe sosy, dressingi, a różnego typu sałatki, a także wiele innych produktów gotowych zawierają głównie cukier mlekowy, co może umknąć z uwadze wielu z Was, bo tak naprawdę mało kto z nas czyta te etykiety, przeważnie jak ktoś tam dba o siebie, czy coś, czy w jakikolwiek sposób twardą sylwetkę, czy to jest sport sylwetkowy, czy w jakikolwiek w inny sposób, czy w boksie, trzymanie wagi w stosunku do kategorii wagowej, w której będzie walczył. I wiadomo, że każdy tam współpracuje z dietetykiem albo sam ma odpowiednią wiedzę dietetyczną, to tam jeszcze spojrzy na zawartość białka, na zawartość węglowodanów i różne substancje typu E. Ale powracając do tematu, laktoza nie może być bezpośrednio przyjęta przez organizm. Musi ulec rozpadowi na części składowe, czyli glukozę i galaktozę. Do tego potrzeba enzymu trawiennego właśnie laktozy. Około 15% niemieckiego społeczeństwa na przykład wedle badań cierpi na niedobór laktazy. Enzym jest albo dostępny w zbyt małej ilości, albo całkowicie go całkowicie go brakuje. Ludzie z niedoborem laktozy mogą nie dzielić molekuł cukru mlekowego w jelicie cienkim w wystarczającym stopniu albo w ogóle. W jelicie grubym powstają wtedy duże ilości gazów i kwasów organicznych. Rezultatami są na przykład wzdęcia, poczucie pełności, biegunki, mdłości i bóle brzucha. Właściwie ludzie z niedoborem laktozy są całkowicie zdrowi. Mleko krowie nie jest ani dobrym napojem, ani dobrym produktem spożywczym dla dzieci czy dorosłych. U ludzi po czwartym roku życia produkcja laktazy jest fizjologicznie obniżona. Żaden ssak nie karmił swoich dzieci mlekiem w tak zaawansowanym wieku. Mleko krowie jest z natury przewidziane wyłącznie dla cieląt. Zalecenie, by przyjmować mleko i produkty mleczne, wapń na przykład dla mocnych kości, jest niezrozumiałe z punktu widzenia ekspertów od przemiany materii. Wapń jest wchłaniany tylko w połączeniu z magnezem, co też miejcie to na uwadze. Jeżeli chodzi o wapń, kiedyś nagram osobny materiał, bo też jest bardzo interesujący, czyli jak czytać badania krwi i morfologię i skupiając się właśnie na wapniu w krwi, wapniu w kościach i tak dalej. Ponieważ mleko zawiera jedynie nieznaczne ilości magnezu. Przyjmowanie wapnia przez mleko nie jest wystarczające. Nie jest wystarczające. I specjalnie dla kości nie trzeba doprowadzać żadnego wapnia. Kości nie potrzebują go, ale nadają strukturę pierwiastka krzemu. Skrzyp polny pity jako herbata zawiera kwas krzemowy. To od strony zielarstwa, czym też się interesuję, więc jest to także bardzo interesujące. Badania nietolerancji laktozy rano, na czczo, mierzy się poziom cukru we krwi. Następnie rozpuszcza się przykładowo 50 gramów cukru mlekowego w 300 ml płynu i pije. Po 30 minutach znów mierzy się poziom cukru we krwi. Jeśli nastąpi wzrost poziomu cukru we krwi o ponad 20 jednostek, organizm jest w stanie wyprodukować wystarczającą ilość laktazy do rozkładu cukru mlekowego. Nie występuje żadna nietolerancja laktozy przy wzroście o mniej niż 20 jednostek. Występuje nietolerancja laktozy, jeśli w ramach tego badania na przykład występują dolegliwości, może to wynikać z chemicznego nietrawienia laktozy. Przechodząc dalej, chciałbym wspomnieć także o blokadach enzymów, czyli zespół złego wchłaniania fruktozy, czyli fruktoza znajduje się, tak krótko mówiąc, w owocach, ale także na przykład w miodzie.
Więc jeśli po spożyciu owoców reagujesz złym samopoczuciem, mdłościami albo biegunką, może występować ich nietrawienie. Inaczej niż przy enzymopatiach, przy złym wchłanianiu fruktozy chodzi o niedoczynność trzustki albo blokadę enzymu transportującego GLUT5, <laughs> przepraszam, to jest z angielskiego mi się rzuciło. Przyczyną są prawie zawsze słodziki, które oblepiają enzym. W laboratorium można na przykład zbadać funkcjonowanie trzustki przez określenie poziomu lipazy i amylazy. W ramach badań kału można określić na przykład elastazę trzustkową. Obłożenie enzymu transportującego GLUT5 nie da się zbadać w laboratorium. Warto jednak spróbować wykreślić na jakiś czas słodziki z waszej diety, jeżeli używacie słodzików. Wiadomo, że napoje też są często właśnie na słodzikach, więc miejcie to na uwadze. Chciałbym teraz poruszyć następny temat, o którym wspominałem na początku, czyli nietrawienie glutenu. Czyli gluten obok albuminy i globuliny jest jednym z białek występujących w zbożach. Podobnie jak nietolerancja laktozy, również nietrawienie glutenu jest problemem genetycznym, rzadko chorobą autoimmunologiczną. Zawierającymi gluten zbożami są na przykład pszenica, jęczmień, owies, żyto czy na przykład orkisz. Gluten różnych rodzajów zbóż różni się budową. Gluten pszenicy jest najtrudniejszy do strawienia, podczas gdy gluten owsa może być przetworzony prawie przez wszystkich ludzi. Proso, na przykład proso, amarantus, quinoa i gryka są bardzo dobrymi alternatywami dla zawierających gluten właśnie tych zbóż. W wielu gotowych produktach często jako ulepszacze, stosuje się właśnie jako ulepszacze, dodawane są zawierające gluten zboża. Dlatego ciągle obowiązuje zasada, jeśli ktoś sam gotuje, może mieć pewność, co je. Więc jeżeli możecie, sami sobie gotujcie. Szczególnie ludzie z grupami krwi 0 albo A mogą nie trawić glutenu. Jeszcze raz powtórzę, ludzie z grupami krwi 0 albo A mogą nie trawić glutenu. W laboratorium można zbadać poziom na przykład przeciwciał antygliadynowych w surowicy, ponieważ w przypadku nietrawienia glutenu nie chodzi o żadną alergię, ale także czy testy alergiczne nie mają żadnego sensu tak naprawdę, chociaż często pojawiają się pytania o nie. Nietolerancja histaminy. Histamina jest substancją, która w ciele spełnia ważne zadania, pobudza tworzenie się kwasu żołądkowego i przez to na przykład apetyt, ma wpływ na rytm snu i czuwania oraz oddziałuje na układ immunologiczny. Przyjmowana z pożywieniem histamina zazwyczaj jest rozkładana w jelicie przez enzym DAO. Jak dobrze pamiętam, to się nazywało diaminooksodicym, gdy dochodzi do niedoboru tego enzymu. Duże ilości histaminy z pożywienia dostają się przez jelita do układu krwionośnego.
Nietolerancja histaminy wynika z nierównowagi między gromadzącą się histaminą a możliwością jej rozkładu. Duże ilości histaminy mogą powodować u każdego człowieka poważne objawy. Przy tej nietolerancji np. Histaminy już przy spożyciu małych ilości powstają na przykład objawy przypominające alergię, jak na przykład biegunka, astma, katar sienny, zaczerwienienie skóry, świąd, niskie ciśnienie krwi, ale także brak woli do działania albo osłabienie koncentracji. W przeciwieństwie do alergii przy nietolerancji nie znajdziemy żadnej reakcji immunologicznej. Histamina powstaje przy rozpadzie białek w produktach spożywczych. Wyjątkowo wysoką zawartość histaminy mają tuńczyk, serdele, na przykład makrele, ryby w puszkach, opiekany śledź, rolmopsy, czy nasza kochana polska pasztetowa, salami, surowe szynki, paklowane albo wędzone mięso i ryby, na przykład ser dojrzały Gouda, parmezan, sery pleśniowe jak camembert czy brie. I szczególnie wysoką zawartość histaminy znajdziemy też w truskawkach, kapuście, szpinaku, awokado, na przykład w bakłażanie i pomidorach. Poza tym źródłami histaminy są też czerwone wino, ocet, ocet jabłkowy, szampan i piwo pszenicze. Gdy pojawiają się objawy alergiczne bez zmian immunologicznych, może to wskazywać na nietolerancję histaminy, która powinna zostać wyjaśniona przez badania laboratoryjne. W każdym razie zaleca się jakiś czas zredukować ilość spożywanych pokarmów właśnie zawierających tą histaminę. Następnym tematem, który chciałbym poruszyć, nietrawienie produktów spożywczych uwarunkowane właśnie tą przemianą materii. Ze względu na geny i warunki życia każdy człowiek ma indywidualny profil przemiany materii. Na przykład biolog profesor Loren Cordain ustalił, że procesy przemiany materii i funkcjonowanie ciała przebiegają dziś tak samo jak w czasach, gdy ludzie byli myśliwymi i zbieraczami. Ostatnie dopasowanie przemiany materii miało miejsce około 12 tysięcy lat temu. Ewolucja zachodzi bardzo powoli. Przemiana materii do dziś nie przestawiła się na współczesny, szybki styl życia. W dzisiejszym żywieniu dominują fast foody, gotowe produkty i żywność z długim okresem przydatności do spożycia, ale są one obce dla przemiany materii naszego organizmu, o czym się tak przeważnie nie mówi. Następny temat, o którym wspominałem, właśnie chciałem powiedzieć coś o mleku krowim i produktach z mleka krowiego. Więc u ludzi z grupą krwi 0 albo A, jak wspominałem wcześniej, mleko krowie i produkty mleczne często nie są przetwarzane w wystarczającym stopniu.
W tym wariacie genetycznym występuje także często nietolerancja właśnie laktozy. Więc co takiego problematycznego na przykład jest w tym mleku, o którym mówiłem? Mleko krowie zawiera 5 razy więcej wapnia niż mleko matki, ponieważ ciele musi po pierwsze wykształcić mocny szkielet. Dzieci potrzebują jednak raczej fosforu dla różnicowania się mózgu. Mleko krowie zawiera bardzo dużo białka, jest to obce dla nas, białko ze swoistym wzorem aminokwasów. Mleko krowie zawiera 4 razy więcej kwasu glutaminowego niż ludzkie. Przez za dużą zawartość kwasu glutaminowego, o którym wspominałem, dochodzi do zaczerwienienia skóry, bólu głowy, alergii. Jak można przeczytać w literaturze, w późnym wieku również prowadzi do demencji, choroby Alzheimera i zapalenia stawów. Każdy rodzaj mleka, poza mlekiem tak naprawdę wielbłądzim, zawiera oksydazę ksantynową. W mleku ludzkim, w przeciwieństwie do krowiego, są tylko jej śladowe ilości. Oksydaza ksantynowa ma szczególny związek z mięśniem sercowym i komórkami ścian tętnic. Przez tę substancję może dojść na przykład do uszkodzeń serca i ścian naczyń krwionośnych. Cukier mlekowy jest rozkładany w organizmie przez laktazę. Dzieci do 4 roku życia mają jej wystarczającą ilość. Potem produkcja enzymu właśnie spada, około 80% społeczeństwa cierpi właśnie na niedobór laktazy. Mleko znajduje się na końcu łańcucha pokarmowego. Gromadzą się w nim szkodliwe substancje jak pestycydy, hormony, antybiotyki i na przykład inne leki. Toksyny ze środowiska jak PCB, dioksyny i metale ciężkie jak kadm, rtęć i inne substancje. Uwarunkowanie przemianą materii, nietrawienie mleka da się wykazać przez analizę krwi z wyjątkiem jej wyjątkiem jest opisana nietolerancja laktozy. Więc to by było tyle na dzisiejszym wykładzie. Mam nadzieję, że każdy coś znalazł, dowiedział się czegoś ciekawego. Życzę miłego dnia i możecie także zostawiać w komentarzach, co byście chcieli usłyszeć. Z chęcią spróbuję znaleźć odpowiednie badania i podzielić się z wami z tą wiedzą. Tymczasem życzę miłego dnia, dużo zdrówka, pomyślności, dbajcie o siebie i spełniajcie marzenia i cele i przede wszystkim, jak macie możliwość, dzielcie się wiedzą. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej.